Dzień dobry, witajcie serdecznie. Witam Was serdecznie w kolejnym czytaniu. Będzie to czytanie y, dotyczące przesłań anielskich. Zobaczymy sobie, jakie jest ogólne przesłanie anielskie dla Was, ukryte pod poszczególnym kamieniem. Jak również spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie z pomocą aniołów, co trzeba zaakceptować w Waszym życiu, co wymaga akceptacji w życiu, ponieważ wiadomo, że pewnych rzeczy, które gdzieś tam kiedyś nas dotknęły w jakiś sposób lub ludzi, nie da się zmienić, nie da się tego zmienić, to się już wydarzyło, nie mamy na to wpływu również na wiele rzeczy, które nas dotykają, które gdzieś tam się wydarzają, więc być może pora po prostu z-, zaakceptować, że coś się wydarzyło i ruszyć do przodu, zostawić to już za sobą, nie przeżywać tego non-stop na nowo, ponieważ nie ma to żadnego sensu ani na pewno w niczym nie pomaga, więc to może być wskazówka dla Was, nad czym tutaj trzeba popracować. Coś, czego nie możesz zmienić, to już się wydarzyło w jakiś sposób. Akcep-, zaakceptowanie tego, że to się wydarzyło i nie mogę tego zmienić, daje często właśnie bardzo dużo poczucia spełnienia, <laughs> może nie spełnienia, ale e, tak ulgi, tak? Poczucia ulgi, że po prostu tak jest, że nie mam na coś wpływu, nie jestem odpowiedzialny właśnie nawet za coś, za coś, co się wydarzyło. Akceptacja nie polega na tym, żeby to gdzieś wcisnąć, zapomnieć o tym, bo niektórzy tak próbują postąpić. Trzeba uznać to, tak? Trzeba uznać ten ból, który ktoś przeżył. Trzeba siebie w tym docenić również, poczuć, że no, jesteśmy dla siebie samym, samych wsparciem, uznać, powiedzieć, tak, to było krzywdzące, tak, ucierpiałem w tej sytuacji, tak, ta osoba mnie skrzywdziła, ta sytuacja mnie skrzywdziła, ale to nie jest powód do tego, aby non-stop trzymać się tych trudnych sytuacji, trudnych rzeczy, czy trzymać się poczucia winy na przykład, jeśli ktoś czuje się winny, że postąpił tak, a nie inaczej, a mógł na przykład zrobić coś innego, prawda? Więc to są te rzeczy, których nie możemy w tej chwili zmienić, ale warto, żeby po prostu dla własnego zdrowia psychicznego zaakceptować, że nie możemy z tym nic zrobić, że to już jest przeszłość, może pożegnać te rzeczy, ruszyć do przodu, uzdrowić, więc będziemy tutaj właśnie w tym czytaniu sobie szukać takich rzeczy dla poszczególnych grup.
Co jest właśnie takiego, gdzie trzeba to właśnie zaakceptować, uzdrowić i już więcej jakby nad tym tutaj nie dumać, już więcej do tego nie wracać, już więcej się tym nie katować. Więc mamy y, trzy opcje, jak zwykle. Pierwsza opcja to lapidolit, druga to fuchsyt i trzecia opcja to aura aqua. Więc mamy te trzy opcje. Lapidolit, yy, fuchsyt i aura aqua. Ok, więc zaczynamy od opcji numer jeden. Dla tych osób, które wybrały ten kamień. Najpierw zobaczymy sobie, jaka jest, jakie jest ogólne przesłanie dla Was. Jaka jest ogólna informacja dla tych osób, które wybrały ten kamień numer jeden. E, jakie jest ogólne przesłanie tutaj od aniołów, na co warto zwrócić uwagę na ten czas. Tu już przychodzi, że coś związanego ze snami, więc być może jest jakaś kwestia, może coś Wam się śni, może powinniście więcej spać. Ten kamień jest jakoś chyba związany właśnie z tą energią. Znaczy to bardziej nie chodzi o odpoczynek, może o, o to też, ale tutaj bardziej o, o to jest kamień fioletowy, więc trzecie oko, prawda? E, tutaj możesz zyskać jakąś energię, e, jakiś wgląd poprzez może trzecie oko, poprzez czakrę korony. Coś tu się e, dzieje, tak? Więc być może obudzenie duchowe dla tych osób, które przyszły tutaj zobaczyć, jakie jest przesłanie dla nich. Może też powinniście zwrócić uwagę na te, na te rzeczy bardziej. Okej. Okej. Więc tu mamy na spodzie zdrowie. I słuchajcie, mamy tutaj kartę y, y, Boska miłość, mamy seksualność, więc myślę, że tutaj dla części osób, dla tych, które to oglądają, tematem jaki by tutaj jest boska y, miłość, ale również właśnie głęboka intymność, y, y, seksualność, od, odkrywanie własnej seksualności poprzez być może właśnie boską miłość. Może część z Was spotkała właśnie kogoś, kto jest Waszym partnerem duchowym, bratnią duszę, bliźniaczy płomień, lub spotkacie taką osobę i będziecie w stanie tutaj jakby tą Waszą intymność, głęboką seksualność, bo Seksualność tutaj, no to jest ta karta piękna, prawda? Odkrywanie tego piękna w dzisiejszym świecie. Seks, jak jest prezentowany często w mediach, to jest bardzo płytkie, tak? To jest bardzo, to jest takie aż wulgarne czasami, nachalne. Natomiast tutaj zupełnie coś innego mamy na myśli. To jest boska miłość, to jest boska seksualność, to jest piękno, to jest magia, to jest magia seksualna, ale w pozytywnym znaczeniu oczywiście, e, która wznosi, która odżywia, która buduje, która, e, gdzie tutaj jest badanie właśnie tej seksualności człowieka, bo to przede wszystkim opiera się na uczuciach, na emocjach, na umyśle, e, na duchowości, na duchu, na duszy, nie na ciele, tak? Więc tutaj nie ma znaczenia ciało. Nie ma znaczenia, jakie, jakie jest to ciało. Ma znaczenie to, co macie oboje w sercu dla siebie. Więc myślę, że tutaj część osób właśnie, lub wy wszyscy będziecie to odkrywać, będziecie to jakby tutaj e, badać ten temat. Na pewno w jakiś sposób seksualność będzie tutaj na e, tapecie. Mm, musicie też, to może być czakra także e, sakralna, tematy czakry, temat czakry sakralnej. Niektórzy możecie odczuwać właśnie jakieś sensacje, ból na przykład, to znak, że gdzieś tam trzeba to, e, tą energię uwalniać, oczyszczać. Um, więc po prostu pozwólcie na to, pozwólcie na to, żeby tutaj coś się działo w waszym życiu, prawda? Niektórzy mają blokady, bo tu na spodzie jest zdrowie, więc niektórzy, jeśli macie jakieś problemy natury seksualnej na przykład ze swoim partnerem yy, lub w ogóle, to myślę, że właśnie jeśli chodzi o tą boską miłość, to tutaj właśnie wychodzą te wszystkie rzeczy. Tutaj się to nie ukryje, prawda? Więc tutaj zdrowie psychiczne, fizyczne, być może będą te tematy właśnie związane z seksualnością. Być może niektórzy z Was powinni odwiedzić lekarza, psych- psychologa, seksuologa, ym, poszukać właśnie metod i sposobów na uzdrowienie siebie, na uzdrowienie tej seksualności, na to, żeby, po to, żeby pomóc właśnie tutaj cieszyć się pięknem tego, tak, ze swoją drugą połówką, z ukochaną osobą. Pamiętajcie, że no tutaj no mogą być i, i jakieś rzeczy w ciele, ale najczęściej właśnie jakieś blokady, coś, co się dzieje, pochodzi Jeśli coś nie pozwala tego przeżywać, to przychodzi właśnie być może z ciała, z, z duszy, tak? Z psychiki. To nie musi być. Efektem jest blokada w ciele na przykład, tak? Więc tutaj niektórzy mogą mieć, ta, to też się wiąże, wiecie, z, w ogóle z przeżywaniem życia, z doświadczaniem życia. Niektórzy mają blokady, niektórzy po prostu są tacy skostnieli w tej energii, nie potrafią się niczym cieszyć, są takimi Scrooge'ami, tak, jak z opowieści wigilijnej, czyli są dosyć, dosyć zgorzknienie i takie, takie właśnie poczucie, że nic mnie dobrego nie czeka, na przykład. To też mogą być te blokady właśnie w czakrze sakralnej, w seksualności, prawda? Bo to też właśnie tu nieumiejętność właśnie pozwolenia sobie na to, żeby wyluzować, żeby poczuć się dobrze i doświadczać. Również jesteśmy istotami fizycznymi, prawda? Więc doświadczamy także ciałem i powinniśmy to umieć robić, tak? Więc tutaj myślę, że zwróćcie na to uwagę. Myślę, że tutaj część osób na pewno gdzieś to ma, więc zadbajcie o siebie przez ten czas, prawda? Yy, najbliższy. Zwróćcie na to uwagę. Yy, zobaczcie, gdzie w waszej właśnie w tych tematach, w tym temacie, gdzie wasze zdrowie psychiczne, fizyczne, duchowe, emocjonalne wymaga poprawy, co możecie zrobić dla siebie, żeby lepiej się poczuć w danej sytuacji, jak siebie uzdrowić. To mogą być techniki duchowe, jakieś ćwiczenia również i tak dalej, prawda? Więc tutaj warto na pewno zwrócić na to uwagę i, i pracować nad tym, zobaczyć, co się tutaj, co można zrobić, co można zrobić, żeby to uzdrowić, tak? Jeżeli są jakieś problemy, nawet niektórzy nie muszą być do końca nawet świadomi tego, że coś się dzieje, ale w momencie, gdy spotykacie tą prawdziwą miłość, to wszystko się gdzieś tam ujawnia i pokazuje. Okay. Więc takie jest przesłanie anielskie dla tej grupy osób. Natomiast teraz zapytajmy anioły, co tu wymaga zaakceptowania waszej energii? Co wymaga tutaj akceptacji? Co, czego nie możesz zmienić, co powinieneś właśnie, tu jakiś krok do uzdrowienia, aby coś zaakceptować. I co to jest tutaj dla tej grupy osób? Co tu wymaga zaakceptowania?
Co wymaga zaakceptowania? Może jeszcze jedną kartę prosimy. Więc mamy tą kartę przebaczenie. Więc myślę, że tutaj masz trudność w przebaczeniu sobie lub komuś. I tutaj jest jakaś energia urazy. Jest energia urazy. Być może to jest uraza lub myślisz, że ktoś może niesie tą urazę wobec ciebie lub ty masz tą urazę wobec siebie, prawda? Ty masz poczucie urazy. Więc tutaj mamy tą kartę, która mówi módl się i wiara, więc myślę, że i przerwa. Więc myślę, że ty tutaj być może bardzo mocno jesteś gdzieś, nawet nie zauważasz tego, tak? Nawet nie czujesz do końca, że tak mocno jesteś w tej energii braku przebaczenia sobie i innym. Być może tutaj jest też coś w stylu właśnie modlitwy. Dużo się modlisz na ten temat, aby ktoś mi przebaczył, abym ja przebaczył sobie, aby ta sytuacja się rozwiązała. Myślę, że potrzebujesz zatrzymać się w tej energii i zobaczyć, co właściwie robisz, tak? E, tutaj jakby powinieneś zmienić kierunek modlitwy, tak? Bo ty jakby tutaj patrzysz na zewnątrz i, jak, i chciałbyś, żeby na przykład proszę, aby ta osoba mi przebaczyła, a tak naprawdę myślę, że tutaj ty powinieneś i powinnaś przebaczyć sobie i o to się pomodlić i uwierzyć, że to da radę, tak? Że to się uda. Więc myślę, że tutaj ktoś ma problem z zaakceptowaniem przeszłości, z przebaczeniem. Nie bardzo wiecie, jak to zrobić, nie bardzo wiecie, jak, jak to udźwignąć, jak to zmienić. No nie można tego zmienić, tak? No właśnie w tym cała rzecz, że nie można tego zmienić. Co tu wymaga jeszcze akceptacji dla tej grupy osób?
No właśnie, znajdź czas na zadbanie o siebie. I tutaj jest ta karta przerwa. Więc ja myślę, że wy tutaj właśnie yy, dbanie o siebie jest obecnie niezbędne. Wy tutaj nosicie ogromne ciężary. Więc musicie yy, to, co wymaga zaakceptowania, to wasza jakaś coś, co zrobiliście w przeszłości lub coś, co ktoś wam uczynił w przeszłości. Potrzebujecie uzyskać to przebaczenie, myślę. Bardzo byście tego chcieli. Co jeszcze? Co tu wymaga akceptacji dla tej grupy osób? O właśnie, zdrowa komunikacja w związkach. Zobaczcie. Rozmowa od serca, przejrzysta, asertywna komunikacja pomagają zrozumieć, być zrozumianym. Więc myślę, że Wam by pomogła bardzo właśnie rozmowa z kimś, z kim być może jesteście w relacji. Wam się bardzo ciężko żyje, nie potraficie zaakceptować przeszłości. Myślę, że Wy wiecie, że kluczem do tego, aby tutaj zaakceptować to i w końcu jakby wyjść z tej energii, jest po prostu komunikacja, asertywna komunikacja ze sobą samym, czyli stanięcie twarzą w twarz, przede wszystkim myślę ze sobą i przyznanie przed sobą samym, tak, to było tak, no teraz proszę na przykład o wsparcie, o pomoc, pomodlić się właśnie o to, aby pomóc to tu przebaczyć sobie. Następnym krokiem może być właśnie komunikacja z kimś, bo dopiero wówczas, kiedy zrozumiecie siebie, więc ja myślę, że tutaj problemem e, e, to, co musicie zaakceptować, to siebie w tej sytuacji. To po prostu nie przestać traktować siebie jako kogoś złego, bo być może niektórzy mają wobec siebie właśnie takie poczucie, że jestem złym człowiekiem poprzez coś na przykład. Tutaj te karty mówią, znajdź czas na zadbanie o siebie, przerwa, zwolnij, tak? Nie nakręcaj się tak w tym wszystkim.
Co tu jeszcze wymaga zaakceptowania w tej grupie? No właśnie. Pozwól sobie błyszczeć i lśnić. Przewodnictwo wiedzie cię ku odwadze i pokazaniu tej strony swojej natury, która jest większa niż samo życie. Więc tutaj coś was przyciemnia wa-, wasz ten blask. Nie, nie jesteście w stanie by pokazać pełni swoich możliwości. Nie jesteście w stanie pokazać siebie, bo coś was tutaj obciąża. Ten brak akceptacji. Brak akceptacji samego siebie. I wobec tego wasze związki również szwankują. Może to być bardzo mała miłość własna, prawda? E, wasze relacje szwankują, bo wy nie jesteście w stanie mówić szczerze, dlatego że macie to poczucie, że nie jesteście dosyć dobrzy. Nie jesteście w stanie pokazać prawdziwej twarzy, nie jesteście w stanie mieć tej odwagi, bo obawiacie się, że jest z wami coś źle, że jesteście niedobrzy, niedobrymi ludźmi, prawda, złymi ludźmi. Więc tutaj trzeba się zatrzymać, znaleźć ten czas na to, aby zadbać o siebie, aby właśnie to gdzieś tam przepracować, pomodlić się o rozwiązanie. No i tam się wy się dużo modlicie, modlicie, ale czy to jest właściwa modlitwa, tak? Bo być może e, tutaj po prostu pozwolić na to, tak? Pozwolenie na to, aby przyszły te anioły, aby wam pomogły. To wystarczy. Zaproszenie anioła i aniołów do swojego życia, archaniołów i pomoc, i, i pozwolenie na to, aby tutaj ta komunikacja nastąpiła. Więc ja myślę, że tutaj właśnie wy wiecie, że macie problem z zaakceptowaniem siebie samych, ale macie też ogromny strach przed pokazaniem właśnie siebie samych i przed tym, że nie zostaniecie zrozumieni. I tego nie akceptujecie, to jest wam trudno zaakceptować, wobec tego nie jesteście w stanie pójść do przodu. Coś jeszcze? Duchowa ścieżka. Twoje prawdziwe przekonania stają się coraz wyraźniejsze, co skłania cię do dokonania niezbędnych zmian e, życiowych. No tak, tutaj po prostu Musicie zalśnić, a nie akceptujecie siebie, nie akceptujecie siebie, nie jesteście w stanie przebaczyć sobie, więc nie jesteście w stanie kroczyć tą duchową ścieżką, pokazać swojej prawdziwej twarzy, lśnić, więc tutaj kluczem jest zaakceptowanie siebie. Tego nie akceptujesz, nie akceptujesz być może swoich akcji, nie akceptujesz siebie, chcesz siebie w jakiś sposób może nawet ukarać za to, kim kiedyś byłeś lub byłaś. Też czasami tak jest, że ludzie siebie karzą za to, co ktoś inny im wyrządził, prawda? Że jakby biorą winę na siebie. No i właśnie tutaj też warto pamiętać, że czas, cze-, bardzo często wynikiem naszej akcji jest to, co ktoś nam uczynił, prawda? Więc być może dla części z Was po prostu sami czegoś doświadczyliście, jakiejś negatywnej energii od kogoś i nieświadomie być może użyliście tego również wobec kogoś innego. Więc tutaj nie mieliście nad tym jakby kontroli, nie wiedzieliście, że to ma taki zły wpływ. Musisz sobie to przebaczyć, musisz sobie to poukładać, zrozumieć, że po prostu nie, nie, nie było tej świadomości. Tu mamy na spodzie tą kartę wspólnota duchowa lub religijna. Połącz się z ludźmi o podobnych poglądach, aby przyjaźnić się, przyspieszać rozwój duchowy. Więc myślę, że tutaj może Ci bardzo pomóc jakaś właśnie wspólnota duchowa lub religijna, że warto właśnie zasięgnąć obiektywnie, tak, yy, czyjejś opinii. Więc sam być może i sama być może jesteś ofiarą przemocy i dlatego te karty tu się pojawiają, które mówią: zajmij się sobą, zaopiekuj się sobą, uzdrawiaj siebie, prawda, najpierw. I dzięki temu myślę, że łatwiej będzie Ci zaakceptować i przebaczyć właśnie również swoje czyny, to kim byłeś, i to jest tym kluczem do akceptacji dla Ciebie, że sam właśnie lub sama też nie miałeś łatwo i, i, i no, myślę, że to po części pomoże Ci zaakceptować właśnie e, jakby swoje, swoją, e, to kim byłeś, tak, na przykład.
I tu jeszcze przesłanie króciutkie od aniołów na zakończenie. Okay, więc mamy. Bądź cierpliwy. Wszystko ma swój czas. Więc tutaj to uzdrawianie i akceptowanie wymaga czasu. To nie jest tak, że to się dzieje z dnia na dzień. Więc tutaj masz trudność być może, może chciałbyś pójść do przodu i chciałabyś pójść do przodu, już zostawić to wszystko za sobą i po prostu żyć. Ale to się nie da, to ciągle gdzieś tam wraca do ciebie, prawda? Więc dopóki tego nie zaakceptujesz, nie pójdziesz do przodu. Ty tutaj decydujesz, kiedy ten czas na zmianę następuje właściwie. W dniu i w chwili, w której akceptujesz i mówisz tak, po prostu tak było i tego nie zmienię. Więc tak to wygląda dla opcji numer jeden. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia.